Cześć! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się obecnie najdroższej rezydencji na świecie. Zapraszam! Antilla, czyli dom Mukesha Ambaniego, w listopadzie dwa tysiące czternastego roku został uznany za drugi na świecie najdroższy obiekt mieszkalny po pałacu Buckingham, który jest wyznaczony jako własność rządowa, więc Antillę możemy uznać za najdroższą prywatną nieruchomość mieszkalną na świecie. Dom Mukesha Ambaniego, szefa Reliance Industries, jest w rzeczywistości dwudziestosiedmiopiętrowym wieżowcem o łącznej powierzchni mieszkalnej przekraczającej trzy i siedem dziesiątych tysiąca metrów kwadratowych i wysokości stu siedemdziesięciu trzech metrów. Nowoczesna wieża mieszkalna to w dużej mierze szkło i stal. Budynek wygląda jak stos prostopadłościanów poprzesuwanych względem siebie, dzięki czemu powstało sporo miejsca na tarasy z ogrodami i basenami. W tym modernistycznym budynku z widokiem na Morze Arabskie znajdują się między innymi sześciopiętrowy parking na sto sześćdziesiąt osiem luksusowych samochodów, myjnia i warsztat samochodowy. Nad tym są właściwe piętra, na których znalazło się wszystko, czego można sobie wymarzyć, czyli kino z pięćdziesięcioma fotelami, centrum spa, kilka basenów na różnych poziomach, tarasy, trzy wiszące ogrody, sala balowa oraz kilka pomieszczeń, w których można się schronić na wypadek na przykład ataku terrorystycznego. Ostatnie cztery piętra z widokiem na pobliskie Morze Arabskie mieszczą już prywatne apartamenty rodziny, gdzie dostęp gości jest ograniczony. Antilla ma także trzy lądowiska dla helikopterów. Nawet w samym domu nie trzeba biegać po schodach, bowiem jest tam aż dziewięć wind. I teraz pytanie, kto tam sprząta? Otóż w Antilli pracuje ponad sześciuset pracowników, począwszy od pokojówek, kucharzy, przez kamerdynerów, aż po prywatnych trenerów, fryzjerów i opiekunów zwierząt. Mukesh Ambani postanowił postawić ten dom w samym centrum Bombaju. Kupił działkę wśród wieżowców przy prestiżowej Altamont Road w południowej części śródmieścia. Ceny gruntu dochodzą tam aż do dziesięciu tysięcy dolarów za metr kwadratowy. Jego dom, choć kosztował go tylko siedemdziesiąt milionów dolarów, po ukończeniu i gwałtownym wzroście cen gruntów w okolicy, jakie przyniosła za sobą realizacja Antilli, wyceniany jest na ponad jeden miliard dolarów. Jest to więc najprawdopodobniej najdroższy, a przy okazji najwyższy dom jednorodzinny na świecie.